Koło nieprzerwane. Życie się zaczyna w blasku dnia. Czas przemija, jakbyśmy gonili wiatr. Wiele wcieleń, wiele dróg za i przed nami. Pewność w sercu zawsze z nami. Podnosimy się i upadamy znów. Świat zmienia kształt na każdy nowy ruch. Kręcą się koła, nie zatrzymają się. Każde wcielenie, nowe życie niech trwa. Koło życia kręci się bez końca. Nieskończoność tka wątki naszych losów. Śmierć to tylko część odwiecznego tańca. My wciąż idziemy przez wieczność we wszechświecie kosmosu. Wcielenia nowe jak kwiaty rosną. Każda chwila jakby była wiecznością. Zgubić się można w tym labiryncie, ale znajdziemy sens i wiarę w życie. Pamiętasz tamten czas, gdy byliśmy inni? Czujemy echo tych dni w każdej godzinie. Niech koło życia zawsze się kręci. Niech nasze wcielenia zawsze będą z nami. Koło życia kręci się bez końca. Nieskończoność tka wątki naszych losów. Śmierć to tylko część odwiecznego tańca. My wciąż idziemy przez wieczność we wszechświecie kosmosu. Rodzimy się i umieramy. Koło nieprzerwane kręci się. Życie, śmierć, życie, śmierć. Maszyna wszechświata kręci się, a my odwieczni żywi w świetle tym. Koło życia kręci się bez końca. Nieskończoność tka wątki naszych losów. Śmierć to tylko część odwiecznego tańca. My wciąż idziemy przez wieczność we wszechświecie kosmosu. Rodzimy się i umieramy. Koło nieprzerwane kręci się. Życie, śmierć, życie, śmierć, życie, śmierć. Maszyna wszechświata kręci się, a my odwieczni żywi w świetle tym. Koło życia kręci się bez końca. Na nasze losy i wspomnienia tak pięknie to wszystko wygląda. Radość i szczęście istnienia na kole świadomości kręcę się. To świat po prostu się zmienia. Postacie te same w rolach, w innym czasie, bez zmian. Kręcą się w kółko w rolach. Jezus, Judasz, Maria Magdalena i dwunastu apostołów. Zakręciło się koło istnienia. Znowu są ci bohaterzy w innych rolach. Na kole świadomości kręcę się. Raz życiem jestem, niemowlęciem jestem, staruszkiem jestem. Przez zasłonę śmierci przechodzę, przechodzę i na nowo rodzę się. Odwieczny zegar odmierza czas. Avatars, Cosmic Brothers and Sisters. House, house, house.
House, house. Koło życia i śmierci nigdy nie ustaje. Avatars, Cosmic Brothers and Sisters, yo, see Akbas, boom, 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 boom. Życie wiecznym jest, gdy zostawiasz ciało, żyjesz dalej. Życie jest wieczne, nic nie musisz robić, zawsze na nie zasługujesz, pamiętaj. House, house, house. Avatars, Cosmic Brothers and Sisters, yo, she, Akbas, boom, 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 boom. Życie wiecznym jest.
Życie wiecznością jest. Avatars Cosmic Brothers and Sisters. Niunia.